5, 4, 3, 2, 1, start! 300 ogień! 300 ogień! Prawy 5 na asfalt! Prawy 5 na asfalt! Prawy 5 na asfalt! Lewy 3 syp ciąć! Lewy 3 syp ciąć! Lewy 3 syp ciąć! 200! Prawy 5 na asfalt! Prawy 3 ciąć! Prawy 3 ciąć! 150! Lewy 2! Lewy 2! Lewy 2! 300! Zajrzyj na 2 prawy! Zajrzyj na 2 prawy! Zajrzyj na 2 prawy! Od prawej! Od prawej! Od prawej 150, prawy 2 za! Prawy 2 za! 200! Prawy 3 przy słupku! Prawy 3 przy słupku! Prawy 3 przy słupku! Uwaga, od prawej na 2! Od prawej na 2! Od lewej na 3! Od lewej na 3! Od lewej na 2 długi! Od lewej na 2 długi! Od lewej na 2 długi! 400 w bramę! 400 w bramę! 400 w bramę! Od prawej na 5! Od prawej na 5! Od prawej na 5! Do lewej! Do lewej! 300! 300! Hamowanie! Lewy 3 podwójny! Lewy 3 podwójny! Lewy 3 podwójny! Prostuj! Prostuj! 150! Uwaga! Lewy 2, prawy 1! Lewy 2, prawy 1! Prawy 1! Prawy 1! 150! 150! Prawy 4 długi! Prawy 4 długi! 200! 200! Prawy 2, późny brama! Prawy 2, późny brama! Prawy 2, późny brama! Prawy lewy 2 ciąć! Prawy lewy 2 ciąć! Prawy lewy 2 ciąć! 100! Prawy 3 zostań! Prawy 3 zostań! Prawy 3 zostań! Lewy 4! Lewy 4! Lewy 4! 200! Lewy 3! Lewy 3! Lewy 3! Lewy 3 przy beczce, tnij, tnij, tnij! 100 lewy 3! 100 lewy 3! 100 lewy 3! Lewy 4 długi do lewej! Lewy 4 długi do lewej! Lewy 4 długi do lewej! 200! Prawy 2, 50, lewy 2! Prawy 2, 50, lewy 2! Prawy 2, 50, lewy 2! Na metę! Lewy 2 na metę! Lewy 2 na metę!
Porobili chyba, co?